Dzień dobry, starszy sierżant Paweł Łyko, oficer prasowy Komendy Powiatowej Policji w Sztumie. Wczoraj Sąd Rejonowy w Kwidzynie zastosował środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztu na okres 3 miesięcy wobec 31-letniego mężczyzny. Mężczyzna ten podejrzewany jest o spowodowanie wypadku drogowego, którego skutkiem była śmierć dwóch pasażerów. Do wypadku drogowego doszło w sobotę 24 lipca bieżącego roku na drodze publicznej niedaleko miejscowości Gronajny. Kierujący osobowym Peugeotem na prostym odcinku zjechał z drogi i uderzył w drzewo. Autem podróżowało trzech mężczyzn. Śmierć na miejscu poniosło dwóch pasażerów, 31-letni mężczyzna, mieszkaniec Sztumu oraz 51-letni mężczyzna, mieszkaniec gminy Sztum. Kierujący 31-latek, mieszkaniec powiatu sztumskiego z obrażeniami ciała został przewieziony do szpitala i jak się później okazało, znajdował się on w stanie nietrzeźwości. Badanie wykazało ponad 3,5 promila w jego organizmie. Za spowodowanie wypadku drogowego ze skutkiem śmiertelnym, znajdując się jednocześnie w stanie nietrzeźwości, mężczyźnie grozi kara do 12 lat pozbawienia wolności.